Kochani, dzisiejsze czytanie jest czytaniem dla singli, czyli tak naprawdę dla osób, które są samotne. I kochani, tutaj sprawdzamy Waszą energię, drogę single, i sprawdzamy, co się u Was dzieje, bądź co ewentualnie będzie się działo. Oczywiście cały czas mówimy o tej sferze duchowej, energetycznej, ale też sprawdzimy, jak ta sfera duchowa, energetyczna przekłada się na Waszą rzeczywistość, czyli na Wasze zwykłe, codzienne życie. Kochani, Wy się spotkacie, Wy się połączycie, tutaj wyznacie sobie uczucia. Tutaj ja mam wrażenie, że Wy ponownie tutaj wyznacie sobie miłość, być może ponownie tutaj na nowo zakochacie się w sobie, tutaj odrodzicie te uczucia do siebie nawzajem, ale też wzajemnie będziecie współpracować nad swoją miłością, nad swoimi uczuciami. Będziecie uzupełniać tym kielichem miłości swoje uczucia, czyli ta miłość jest tym brakującym elementem, którego Wam brakowało w Waszym życiu do pełni szczęścia. Ja mam wrażenie, że Wy się będziecie uwalniać od bólu i cierpienia i tak naprawdę będziecie w pełni szczęśliwi. Możliwe, że razem stworzycie coś nowego, stworzycie nowe, w pełni szczęśliwe życie, na które tak naprawdę czekaliście od dłuższego czasu, o którym być może myśleliście. No właśnie, Was połączy miłość bezwarunkowa. W ogóle wasze połączenie, wasze spotkanie będzie początkiem czegoś, co zostało przerwane i wy do tego wracacie. Tutaj po jakiejś przerwie Ja mam wrażenie, że to jest ta miłość, że Was wcześniej tutaj łączyła jakaś miłość, ale to połączenie uczuciowe tutaj między Wami zostało przerwane, to połączenie duchowe zostało przerwane i Wy wracacie do siebie, żeby tutaj wznowić to połączenie duchowe. Ja mam wrażenie, że wasza pielgrzymka duchowa dobiega końca, bo wasze dusze tutaj spotykają się na końcu tej swojej drogi duchowej, żeby się połączyć. Wy tak naprawdę będziecie dzielić się swoimi uczuciami i swoją miłością, no właśnie, i tak naprawdę dostaniecie tyle samo tej miłości, tyle samo uczuć, ile sami dacie od siebie i tak naprawdę otrzymacie tyle samo uczuć, ile ktoś otrzyma od Was. No właśnie, czyli ta druga osoba tutaj otrzyma od Was. Wy pokonacie tutaj przeszkody, które stoją Wam na drodze tutaj do uzupełnienia, czyli tutaj do pełni tego szczęścia, ale też do Waszej miłości. Tak jak mówiłam, Wy uwolnicie się od bólu i cierpienia i odmienicie swoje życie w taki sposób, że będziecie z niego tutaj zadowoleni. Swoje życie odmienicie dzięki swojej własnej tutaj wewnętrznej sile. Wy stworzycie związek duchowy, być może związek małżeński, który będzie w pełni szczęśliwy. Rozpoczniecie nowe, zupełnie nowe, w pełni szczęśliwe życie, które razem tak naprawdę będziecie tworzyć. To jest życie, do którego sami tutaj dążyliście. Ta oczekiwana przez Was pełnia szczęścia w końcu nadejdzie. Wy stworzycie no właśnie, związek, który tak naprawdę da Wam to pełnię szczęścia i ten związek będzie w miarę trwały, stabilny, tutaj zbudowany na trwałych i solidnych podstawach. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami i bardzo serdecznie tutaj zapraszam Was na moje kolejne czytania.